Siema Rafon, czemu zablokowali wam kanał Masno? Czemu usunęli kanał Masno na YouTube? Wątpię, że usunęli, pewnie Boxdel usunął. Ta, Boxdel usunął, na pewno. Ta, właśnie sprawdziłem, czemu usunął, no bo nie wiem, no koniec projektu, wyprowadzamy się, no. Też nie, nikt mi nie wmówi, że YouTube usunął kanał, kurwa, jak wczoraj jest info, że się wyprowadzamy, że nie mieszkamy i że koniec projektu. Usunął na bank. Kurwa, nie wiem.
Kurwa, aż mi się nie chce, stary, uciekać, wiesz?
Czego ty płaczesz, kurwa, uciekaj. Ja nie wiem, dlaczego ten kanał w ogóle zniknął, nie? Czy ktoś go ręcznie usunął, czy to jest... Aż zaniemówiłem na live'ie, wy też, kurwa, nie wiecie, o co chodzi. Ja też nie wiem, naprawdę. Usuwają kanał i kto go usunął, kurwa?
Zdejmij maskę.
Kurwa, ja to nie wiem, co się <laughs> dzieje.
No nie.
Całe spocone ręce mam, kurwa.
Chłopie.
Dobra. To...
Czekaj, masz połowę.
Jaki kanał? No nasz, nie wiem, z powodów naruszenia. Gdzie na? Do jutra.
No, siema.
Ej, uciekamy i ten, muszę iść skończyć i zobaczyć, o co chodzi, bo nie wiem. O kurwa, tu jeszcze jakieś dymy się dzieją. W chacie coś ten. Co tu się dziś odkurwia? <laughs> Rozjebanie mózgowe mam.
Jan z Łomży.
Ja pierdolę, co jest?
3 złote. Na Akrapowicza.
No, dziękuję. Jakieś intrygi, jakieś dymy domowe. O Jezu, idę w chuj, chłopie, daj spokój.